Yy, witam na nowym odcinku. Dzisiaj Wam szybko pokażę, jak zbudować pług dwójkę i trójkę. <clears throat> No to najpierw zrobimy dwójkę. Potrzebujemy takiego cztery na jeden, jeden na sześć, yy, dwa bloczki, takie zaczepy lub jeden cały i taki jeden cypek, nie wiem, no i dwa na jeden. Więc tak, to robimy, o, czekajcie, tak i maksymalnie zginamy. Teraz nakładamy, o, zaraz pokażę, chwila. No jak mamy to, jeden zaczep tutaj, drugi tutaj, coś takiego. Teraz nakładamy tutaj tego cypka i na to ten siwy klocek. Teraz bierzemy te dwa bloczki i tak, tak na oko, zaraz wam pokażę. O, tak. Mamy pług, jeden, dwójkę. Teraz trójkę bierzemy ten klocek, bierzemy ten, to <clears throat> robimy tak, bierzemy ten y, cztery na jeden i go zostawiamy, <laughs> bo on nie będzie nam na razie potrzebny. Bierzemy te zaczepy i zakładamy je tutaj. O, tak. I teraz bierzemy ten poczwórny i łączymy o tak. <clears throat> Bierzemy teraz te bloczki i wszystkie tak samo zginamy. I proszę, mamy trójkę. Dziękuję za obejrzenie odcinka. Jeżeli się spodobał, to zostaw lajka. No to co? Do widzenia, do następnego.